Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Katecheza numer piętnaście w książkach. Moje życie znakiem miłości Boga. No to taki temat marzenie. Nie? No wszyscy marzymy o tym, żeby moje życie było właśnie znakiem miłości Pana Boga. I jak wiecie, jak wiecie, po prostu tak przecież jest na całym świecie, że gdziekolwiek nie spotkasz tak zwanego człowieka, to każde życie ludzkie, każde jego zachowanie jest znakiem miłości Boga, tak? No właśnie nie. Tak byśmy chcieli, żeby było. No, Adam by chciał, żeby Ewa nie zerwała owocu, nie? No, Ewa by chciała, żeby Adam nie zerwał. Pan Bóg by chciał, żeby Adam i Ewa nie zerwali owocu. Na ulicy, jak idziemy, byśmy chcieli, żeby o ta osoba, no ja ją znam, ona była milsza. Ta osoba, no, by chciała, żebym ja był milszy. Nigdy nie jest, słuchajcie, tak, że wszyscy jesteśmy idealni, więzienia są puste i w środku więzień uprawiają banany i, i hodują małpy. Nie? No niestety. Yy, więc na wstępie już się podzielę tym, że nie każde życie, nie każde nasze życie jest znakiem miłości Pana Boga. To znaczy ono tak w ogóle jest darem Pana Boga. Ale to już jak żyjemy, czy rzeczywiście po naszym życiu, patrząc, ktoś powie, jak on świetnie to zrobił, jak on się do mnie odnosił, pożyczył mi, pomógł, był przy mnie, no nic mi nie dał, ale był mnie, przytulił mnie, pocieszył mnie. Nie mówił mi tylko o tym, ile dzisiaj zachorowało na koronawirusa, ale wziął mnie, przytulił, pobawił się ze mną, dał mi nadzieję. Jak często jesteśmy znakiem miłości Pana Boga dla innych, a jak często takim znakiem, no, że o moim smutku musi się dowiedzieć świat. I o moim problemie muszą się wszyscy dowiedzieć, żeby mi mogli pomóc. Zarażajmy ludzi nadzieją. Historia o Samuelu. Było to jakieś siedemset lat przed narodzeniem Pana Jezusa. Może nawet siedemset osiemdziesiąt lat. Była pewna pani, której było na imię Anna. Nie mogła mieć dziecka. Niestety, no, coś tam się stało, chorowała i modliła się w kościele. Bardzo gorliwie stała i Panie Boże, proszę Ciebie, daj mi, daj mi jakieś dziecko, daj mi moje ukochane dziecko, tak czekam na nie, tak tęsknię. No co?
Pan Bóg nie pozostaje głuchy na modlitwy, wysłuchuje je, ale jak to zwykle Pan Bóg. Pan Bóg wysłuchuje modlitwy tak, że chce pomóc całemu człowiekowi, a nie tylko słuchać zachcianek. Pan Bóg nie działa magicznych sztuczek, tylko On widzi całego człowieka, aha, czy jemu się to przyda, czy to będzie dobre dla innych, czy to patrząc, patrząc na całe życie, czy to będzie dobre. I wtedy dopiero nam to daje, a tego czegoś czasami nie daje. Więc nagle, kiedy ona się tak modliła, szeptała i coraz ciszej mówiła, podchodzi do niej kapłan, który właśnie pracował w kościele i patrzy na nią, że stoi, się kiwa i coś mówi ustami, więc sobie pomyślał, nie no, wypiła coś, alkohol i przyszła do kościoła coś mamrotać. Nie pozwolę jej na takie rzeczy. No więc wchodzi i mówi do niej, halo, kiedy przestaniesz być pijana? Jak ty się zachowujesz w kościele? Co ty robisz tutaj w kościele? Ona wtedy podniosła głowę i mówi, wcale nie jestem pijana, tylko modlę się tak bardzo gorliwie, z serca się modlę, że, że mówię to w myślach, to na głos. Proszę Boga, żeby dał mi synka. I bardzo chcę, chcę w to wierzyć. I wtedy Bóg powiedział do tego kapłana, no właśnie, jest to możliwe. Prawdopodobnie nie usłyszał go tak uchem, ale usłyszał go sercem. Usłyszał ten głos wewnętrzny, jako takie natchnienie, myśl, pomysł. Usłyszał coś, co oznaczało, że to jego myślenie i podejrzewanie jej, tego kapłana, że ona jest pijana, było niedobre, niesłuszne. Ona wcale nie była oczywiście pijana, tylko tak się modliła, zamykając oczy i szepcząc. Bóg powiedział do Helego, powiedz jej, że za rok o tej porze będzie się cieszyła dzieckiem. I on jej to powiedział. Jak ona się ucieszyła. Uwierzyła i powiedziała, jak tak się stanie, w co wierzę, wtedy dam go tutaj do kościoła, żeby się uczył, bo taka była szkoła przy kościele. Szkoła nie tylko ucząca literek, cyferek, ale ucząca jak być blisko Boga, jak potem opowiadać innym o Bogu tak, żeby zarażać miłością i chęcią do wiary w Pana Boga. I powiedziała, dam go wtedy do kościoła, do świątyni jerozolimskiej, będzie pomagał, super, jak otrzymam chłopca. I rzeczywiście po roku urodziła chłopca. Dała mu na imię Samuel. Otrzymała go od Boga. I wtedy, kiedy Samuel rósł i dorósł, osiągnął jakieś pięć, sześć, siedem, może osiem lat, zamieszkał w świątyni w pokoju blisko swojego nauczyciela, kapłana Helego. I właśnie tutaj, właściwie tutaj zaczyna się przygoda Samuela z Panem Bogiem, którego życie właśnie tak jak w tej katechezie miało się stać znakiem miłości Pana Boga do innych.
Już teraz na marginesie z góry wam powiem, że wiele rzeczy może być znakiem miłości Pana Boga do innych. No nie każdy musi opowiadać katechezy. Ktoś inny może po prostu dobrze piec naleśniki. Ktoś inny fantastycznie zajmować się poradami prawnymi. Ktoś inny prowadzić świetny sklep i robić to naprawdę z miłością dla innych ludzi. Wtedy jesteśmy znakiem miłości Pana Boga do innych. Samuel położył się pewnego dnia spać. Znaczy, kładł się każdego dnia spać, ale tego dnia położył się spać i wydarzyło się coś nadzwyczajnego. Otóż śpiąc koło drugiej trzydzieści mniej więcej, tak patrząc na zegarek obecny, bo wtedy nie było zegarków, Samuel usłyszał głos. Samuelu, Samuelu. No, pewnie Heli mnie woła, no to pójdę. No. Wstał z łóżka i poszedł do kapłana Helego, mówiąc: e, Heli, no o, o co chodzi? Się budzi. Co jest, która godzina? Druga trzydzieści. A co ty tu robisz? No, yy, wołałeś mnie. Nic cię nie wołałem, idź spać. Jest druga w nocy, daj mi spać, chłopie, w środku nocy, no o co miałbym cię wołać? No, ale wołałeś mnie. Nic cię nie wołałem, weź ci, coś ci się przyśniło. Co ty jadłeś wczoraj? Tą rybę, co, co chyba była zepsuta, weź przestań, Samuelu, idź spać. Położył się spać, no. Dałbym głowę, że słyszałem. Śpi. I nagle usłyszał znowu. Samuelu, Samuelu. Ej, halo, kto tam? No, a, może Heli mnie sprawdza, czy na pewno reaguje na jego prośby i polecenia, czy go umiem słuchać. Dobra, więc poszedł do Helego. Ej, Heli, no to jestem. Och, co? A po co? No wołałeś mnie. Nic cię nie wołałem, już mówiłem ci, daj mi spać, daj mi żyć. Proszę cię, Samuel, jest środek nocy, ja jutro rano idę do pracy, no proszę cię. O co chodzi? Pomyślał Samuel. Położył się spać. No zasnął. Jakoś tak wyjątkowo łatwo zasypiał. I w trakcie snu słyszy znowu. Samuelu, Samuelu. Nie, no, no nie pójdę znowu do Helego, no bo mi nagada. Ale może to jest taki sprawdzian, taki bardzo mocny sprawdzian. Czy na pewno pomimo wszystko będę przychodził? Idę.
Trochę już tak z obawą zaczął go szturchać. Heli, no jestem, jak mnie wywołałeś. Obawiał się cały czas, że jednak ten but poleci w jego stronę, żeby więcej nie przychodził, ale nie poleciał. Heli mówi, no co ty? I nagle pomyślał, hmm, może on nie wie, kto mówi. No ja go nie wołam, na pewno. No, wiem, że nikt tutaj nie wchodził do pokoju i nie wołał. Może to Bóg. Może Bóg go woła. A Samuel nie potrafi rozróżnić głosu wewnętrznego od zewnętrznego, głosu Boga od głosu człowieka. Pomogę mu. Jak jeszcze raz usłyszysz, Samuelu, taki głos, Samuelu, Samuelu, to nie przychodź do mnie. <laughs> Tylko powiedz głośno, tak w sercu też. Mów, Panie, bo sługa Twój słucha. I powiedz to głośno, tak. No tak głośno, tak. A do kogo? No tak. Powiedz to głośno w sercu i ustami. No dobra. Położył się spać i rzeczywiście za parę, może minut, godzin, kiedy zasnął, słyszy znowu głos. Samuelu, Samuelu. Mów, Panie, bo sługa Twój słucha. I rzeczywiście Pan Bóg zaczął do niego mówić. Pan Bóg powiedział kolejne zdanie, on odpowiedział. I w ten sposób Samuel stał się człowiekiem, który słyszał, być może tylko w sercu, być może też i ustami, ale słyszał głos Pana Boga. Tak jak możecie podejrzewać, to go zaczęło zmieniać. No nie, nie wiem, czy wiecie, ale w ogóle o to w tym wszystkim, co robimy, czego się uczymy, o to w tym chodzi, żeby to nas przemieniało. Żebyśmy gdzieś w sercu stawali się ludźmi właśnie takimi, którzy bardziej wsłuchują się, co tu zrobić dobrego, co jest potrzebne nie tylko mnie, że mnie brakuje czegoś, o, brakuje mi lizaka, brakuje mi humoru, brakuje mi książki, ale zastanowili się, a co może tobie jest potrzebne, a może ciebie trzeba wysłuchać, a może do ciebie trzeba podejść, posiedzieć, żeby być z tobą. Wtedy nastawiamy się na słuchanie i pomaganie innym, bo o to tak naprawdę w tym wszystkim chodzi. Kiedy bardziej w sercu słuchamy Pana Boga, słuchamy mamy, słuchamy taty, a modl- na modlitwie nie tylko odmawiamy pacierz, ale dajemy, tak jak mówiłem poprzednio, jakąś chwilkę na posłuchanie Pana Boga, wtedy rzeczywiście nasze życie staje się coraz bardziej znakiem miłości Pana Boga do ludzi. Jest taka fajna przypowieść czy sentencja.
Że jeden człowiek mówi do Pana Boga: Panie Boże, no zobacz, ten cierpi, ten upadł, no ten choruje, no ten złamał nogę, tamten jest smutny, a tam się biją w tamtym kraju. Panie Boże, zrób coś. Proszę Cię, pomóż tym ludziom, zrób coś, Panie Boże. No pomóż im. I wtedy ten człowiek usłyszał głos Boga z nieba. Już pomogłem. Już coś zrobiłem. E, no co zrobiłeś? I wtedy Pan Bóg się odezwał. Stworzyłem ciebie.